Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Dzielenie się to jest najpiękniejsza forma mnożenia dobra i dlatego tutaj dzisiaj jestem.
Myślę, że my tego jesteśmy uczeni od dziecka. I ja się staram to też wpajać swoim dzieciom, że fajnie jest się dzielić z tymi, którzy mają mniej.
Dzięki szlachetnej paczce zaprzeczamy wszelkim twierdzeniom matematycznym, bo w tym przypadku dzieląc się, mnożymy. Ileż dobra.
Zaangażowanie w paczkę nie wymaga wiele. Wymaga czasu i wymaga chęci. W międzyczasie dnia zdjęciowego, w naszej przerwie obiadowej będziemy pakować wspólnie naszą paczkę.
W tym roku razem z moimi koleżankami aktorkami i kolegami aktorami przygotowujemy paczki dla dwóch rodzin.
Między innymi jest to rodzina pana Wojciecha. Pan Wojciech jest samotnym ojcem czwórki dzieci.
Przy porodzie czwartego dziecka, czyli Kajtka, najmłodszego syna, mama dzieci zmarła i pan Wojtek tak naprawdę z dnia na dzień został sam z trzema córkami i noworodkiem na rękach. Z jakąkolwiek rodziną wcześniej też nie miałam do czynienia, zawsze mnie ujmowało to, o jak podstawowe rzeczy proszą te rodziny.
Rodzina pana Wojciecha potrzebuje najprostszych rzeczy, przede wszystkim artykułów spożywczych, wyposażenia dla dzieciaków w ich pokoikach oraz pościeli. Po prostu pościeli.
Sama doskonale wiem, jakie są potrzeby, kiedy ma się dzieci, a panu Wojtkowi po opłaceniu wszystkich rachunków zostaje 263 zł na osobę. To jest kropla w morzu potrzeb.
Ja powiem o rodzinie Wiry i Ewy. To jest mama z córką. Są to Ukrainki, które uciekły z Ukrainy przed wojną. Chcą zostać w Polsce na dłużej. Nie bardzo mają po prostu do czego wracać w Ukrainie. Ich prośby są bardzo takie skromne, bo właściwie potrzebują takie podstawowe produkty, które odciążą na chwilę budżet domowy. No i Wiera poprosiła o kurtkę dla swojej córki, żeby miała zimową, porządną kurtkę.
To, co mnie bardzo wzruszyło w historii tej rodziny, to to, że córka pani Wiry ma ogromny talent plastyczny, chce rozwijać swoje umiejętności malując.
Trochę to jest takie dla niej terapeutyczne i trochę to jest taka rzecz, która jej pomaga się wyrażać.
Marta Żmuda Trzebiatowska oraz Mateusz Janicki zapakowali już część swojej paczki potrzebnymi artykułami. My dzisiaj dołożymy drugą część.
Taką paczkę w ramach Szlachetnej Paczki możemy robić w grupie i to nie muszą być 3 osoby, nie musi być 5, może być nawet 100 osób.
Możemy podzielić się oczywiście tym, co mamy, ale też możemy podzielić się po prostu swoim czasem.
Nie możemy uratować całego świata, ale możemy uratować świat jednej rodziny. Zachęcam.
Pomóż najbardziej potrzebującym na szlachetnapaczka.pl.
Za takim jednym sportowcem, który zdobywa złote medale czy kolejne tytuły, kolejne rekordy, stoi cała grupa ludzi.
Nigdy w życiu nie występuje taki element jak zrobienie coś samemu. Pomimo tego, że ja jestem reprezentantem sportu indywidualnego, to najważniejsze w tym wszystkim jest zgrany team i team, który się dogaduje, który wspiera.
Moją największą trudnością w karierze sportowej był okres, kiedy doznałam kontuzji. Było to przed samymi igrzyskami i w tamtym momencie dostałam wsparcie i pomoc od trenerów z naszej kadry narodowej, od trenera klubowego, od moich przyjaciół i rodziny, co mi w tamtym okresie bardzo pomogło.
Często przychodzą kryzysy, często jesteśmy gdzieś przybici sytuacją, która gdzieś nas dosięga i nie zawsze jesteśmy sobie w stanie poradzić z tym sami. Dlatego tak bardzo ważny w tym wszystkim jest chociażby trener czy fizjoterapeuta.
Bardzo podobnie jest właśnie w pomaganiu. Dużo fajniej, dużo lepiej pomaga się właśnie w drużynie, z przyjaciółmi, z rodziną. I wydaje mi się, że właśnie o to chodzi w pomaganiu, żeby robić to razem.
W tym roku mamy takie fajne trio. Razem z Olą Mirosław i Karoliną Pęk przygotowujemy paczkę dla rodziny pani Marii.
Pani Maria ma dwójkę dzieci. Jedno dziecko ma spektrum autyzmu. Do tej pory, do września tego roku wiedli trudne, ale szczęśliwe życie. Natomiast we wrześniu zdarzył się nieszczęśliwy wypadek, gdzie jedyny żywiciel rodziny, mąż pani Marii, niestety zmarł.
Zderzyli się z czymś, co tak naprawdę spadło na nich nagle. W tym momencie pani Maria bez pracy, bez żadnej pomocy, no nie jest w stanie przeżyć. Nie wyobrażam sobie, jak ci ludzie mogą sobie sami poradzić.
Brakuje podstawowych środków takich codziennych. Ich kluczowymi potrzebami są żywność trwała, środki czystości i materiały szkolne. Natomiast szczególnym życzeniem córki pani Marii jest pluszowy jednorożec.
Historia rodziny pani Marii to jest jedna z wielu. Jest to bardzo trudny czas dla wszystkich potrzebujących rodzin. My, sportowcy, łączymy się w jedną drużynę i pomagamy takim rodzinom.
Okres <laughs> Szlachetnej Paczki jest to naprawdę wspaniały czas, chociażby dlatego, że rzut młotem, tenis stołowy i wspinaczka mogą się spotkać. Możemy razem z dziewczynami stworzyć jedną drużynę.
W tym momencie stajemy do zawodów, ale nie jest to rywalizacja, a jednoczymy siły, aby właśnie wspólnie pomóc.
Możecie wziąć kolegów, koleżanki, znajomych, rodziców, dzieci i pokazać, jak się pomaga, uczyć się tego razem, świetnie się przy tym bawiąc. Wierzę w to, że Polacy, zwłaszcza Polacy, potrafią pomagać i w tych trudnych sytuacjach, co pokazaliśmy przez ostatnie edycje. Jest to sytuacja win-win. Idziemy, robimy zakupy, robimy szlachetną paczkę. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, wchodzimy na www.szlachetnapaczka.pl, a tam macie dodatkowe opcje. Nie wiem, jesteście za granicą, nie macie czasu, a jesteście chorzy, zawsze możecie pomóc, chociażby drobną wpłatą.
Dobro to wynik dzielenia. Wejdź na stronę www.szlachetnapaczka.pl i pomóż tym, którzy tego najbardziej potrzebują.